Minęło 24 godziny, odkąd Trisha się nie odzywa. Co się stało? Została schwytana przez Cipcie, czy ktoś inny ją uprowadził? Potrącił ją samochód, czy może odeszła? <laughs> Nie, to niemożliwe. Znajdę cię, Trisha. Zrobię wszystko. Rock, Trisha zaginęła. Była twoją partnerką w ostatnich zadaniach. Co się stało?
Nic bym zauważył. Pracowaliśmy normalnie, a potem zniknęło. Ten nie jest celu, ale nie wiem, co mogło się stać.
Rock, znamy się od lat. Jeśli cokolwiek wiesz, musisz mi powiedzieć. Każdy drobiazg jest ważny.
Ona była spięta, jakby coś ją czopiło, ale nie mówiła o tym. Nie naciskałem. Wiedziałem, że sam przyjdzie, kiedy będzie gotowa.
A teraz zaginęła. Jeśli cokolwiek ci się przypomni, natychmiast do mnie przyjdź.
Oczywiście.
Ty coś wiesz, prawda? Nigdy się tak nie zachowujesz, nigdy nie mówisz prosto z mostu odpowiedzi. Mów, co wiesz!
Chcę po prostu ją znaleźć, dlatego odpowiadam.
Tak, no. Racja. Przepraszam, Rock. Ogórkowa, wiem, że byłaś ostatnią osobą, która widziała Trishę. Powiedz dokładnie, co się wtedy działo.
Tak, spotkałyśmy się przypadkiem w tej kawiarni. Była zamyślona. Mówiła, że musi uciec od kogoś lub czegoś. Wyglądała na naprawdę zaniepokojoną.
Powiedziała coś jeszcze? Wspomniała o kimś konkretnym?
Nie, nic konkretnego. Widziałam, że się śpieszyła. Pożegnała się szybko i wyszła.
Ogórkowa, wiesz, że wszystko można zweryfikować. Jeśli cokolwiek mi umknie, wrócę do ciebie. Lepiej, żebyś teraz powiedziała mi prawdę.
Nie, naprawdę, nic więcej nie wiem, przysięgam.
Dobrze. Jeśli sobie coś przypomnisz, natychmiast do mnie zadzwoń. Każdy szczegół jest ważny.
Stój, wiesz co? Wydaje mi się, że mówiła o tobie.
Co?
Żegnaj.
Co? Nie, nie, to niemożliwe. Przede mną? Ale czemu? I co znaczy to żegnaj?
Halo, Purpur.
Halo, Fifi?
Mam złe wieści dotyczące Triszy.
Co się stało?
Moja grupa ludzi znalazła ją. A raczej jej ciało.
Co? Nie, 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 to nie może być prawda.
Niestety jest. Ale wiesz, to jedna z wielu. Znajdziesz inną taką agentkę.
Trisha. Ale czemu? Co się stało? Halo?
Purpur?